Witam Was, widzowie, nie wiem, moi już nie. Chciałem Wam powiedzieć, co ja tu robię teraz nad wodą. O, tu jedzie pan na rowerku, ale spacerowo. Po prostu przyjechałem z przyzwyczajenia, bo byłem wędkarzem i jestem. Będę dozgonnie wędkarzem. Ale chciałem wam pokazać, jak wyglądają nasze łowiska. Dzisiaj jest 13 czerwiec 2022 rok. I nasze łowiska, które to były uczęszczane, odwiedzane, nawiedzane, śmiecone, jest czyściutko, nie ma wędkarzy, ścieżki, które wydeptali, zarosły, nie ma strażników, którzy nękali wędkarzy za złapanie okonka, karali mandatem chłopczyka, który no nie wpisał do książeczki tego okonka i w ogóle, w ogóle. Jest po prostu spokój. Ptaszki śpiewają, pan pojechał na rowerku, ale wam pokażę, jak wygląda łowisko, które było obfite w ryby. A było obfite, było tu mnóstwo ryb. Mnóstwo różnych, od drapieżnych, szczupaki, sandacze, okonie, sumy nawet, no jazie, klenie też, a nawet no te wszystkie inne białoryby, czyli leszcze, płotki i tak dalej. Nie ma nikogo, nie ma ryb, nie ma nic. I wygląda łowisko tak, jak wam pokażę. Aha, ja przyjechałem na takim sprzęciku, mini sprzęciku, ja nie rozpasuję się nad wodą jakimiś furami, burami i innymi cudami, tylko mam taki sprzęcik, o. Rowerek składany, którym przyjechałem około 15 km z miejsca zamieszkania, a to jest wszystko koło Jeleniej Góry się dzieje. I teraz wam powiem, pokażę znaczy wam, jak wygląda to wspaniałe, niegdysiejsze, ówczesne łowisko. Otóż to wygląda w ten sposób. Stare wypalone ogniska, ale to sprzed lat, no nie wiem, dwóch co najmniej. Tutaj mamy taki oto krajobraz. Takie uroki. Tu nawet strach rzucić cokolwiek, jakąś przynętę, bo nie wiadomo, gdzie się rzuca, po co się rzuca, na co się rzuca i w ogóle dlaczego się rzuca. Także panowie strażnicy ze służby tej całej państwowej i społecznej, weźcie się po prostu, przebranżowcie, weźcie sobie jakieś, nie wiem, inne zajęcie znajdźcie, nie nękajcie ludzi, jak tu ktoś się pojawi z wędką, bo wy tylko na to czekacie. Najpierw muszą być ryby, żebyście kontrolowali, sprawdzali karty, nie karty i tak dalej. Nie będę pokazywał więcej, o kwiatuszki pokażę. Piękne tu rosną nad samym brzegiem. Proszę bardzo. Urok przyrody jest niesamowity, ale wędkarz potrzebuje ryby. Szuka ryby, tak? Przyjeżdża nad wodę wędkarz po ryby, nie w sensie konsumpcji, no są tacy, ale w sensie kontaktu z rybą. A tu jest zero, cisza.
Jest piękny dzień, taki akurat, że ryba mogłaby się spławiać. Zaczął się poranek, niestety, więc kończę ten cały tutaj reportaż o tym tutaj no zbiorniku.